Czy słyszeliście o miejscu, gdzie przepaść zdaje się szeptać do spacerowiczów, a historia splata się ze szklanym mostem adrenaliny? Oto Caminito del Rey, kiedyś uważane za najbardziej niebezpieczną ścieżkę świata. Dziś zachwyca odrestaurowanymi kładkami i widokami, od których zapiera dech. Ten krótki, nieco ponad trzykilometrowy szlak powstał na początku dwudziestego wieku, by pomóc robotnikom przy budowie tam wodnych. Przez dekady był opuszczony i niszczał, aż w dwa tysiące piętnastym roku ponownie otwarto go dla turystów, zapewniając nowe, solidne zabezpieczenia i nietuzinkowe emocje. Przechodząc wąskim przesmykiem El Chorro, obserwujesz orły krążące nad głowami, skały pionowo pnące się ku niebu i rzekę Guadalhorce szumiącą w dole. Caminito del Rey to adrenalina, historia i dzika przyroda. Wszystko zamknięte w jednym, zachwycającym spacerze.